Audycja zawiera lokowanie produktu. Masz ciekawy produkt, markę, a może usługę? Chcesz ją pokazać w programie Remont na pięć plus? Napisz do nas biuro małpa remont na pięć plus kropka p l. Cześć i witajcie w ósmym odcinku programu Remont na pięć plus. A zaczynamy od naszego partnera Meble Hot, gdzie właściciel firmy Janusz oprowadzi nas po magazynie.
Aktualnie znajdujemy się w magazynie, ponieważ w dniu jutrzejszym mamy dostawę do naszej inwestycji wraz z programem Remont na pięć plus w Mielnie. Jest kilka brył, jest narożnik systemowy Grand, są dwie kanapy, jest kanapa. Muszę wszystko dopilnować, aby zamówienie dotarło zgodnie z życzeniami inwestora.
A żeby zamówienie dotarło dobrze skompletowane i w całości, musi wpierw odpowiednio być zabezpieczone i opisane. Oczywiście nie może zabraknąć logo naszego partnera. Teraz to wszystko załadować i jedziemy na naszą inwestycję w Mielnie.
Wygląda na to, że mamy całe zamówienie skompletowane. Jutro widzimy się w Mielnie wraz z programem Remont na pięć plus. Ruszajmy więc.
A co dzieje się na naszej inwestycji w Ławkach? Co robi Zygmunt?
No, wygląda na to, że poziom jest, no, a budową ogrodzeń tutaj w Ławkach zajmuje się firma Nadbud. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Witam.
Kolejne słupki lokujecie. To jest system ogrodzenia od firmy Duda.
Tak jest.
Wy zajmujecie się montowaniem tego systemu.
Monto- tak, montowaniem ogrodzeń panelowych zajmujemy się.
Aha, aha.
I współpracujemy.
Na jakim, na jakim etapie jesteście tutaj?
No teraz ustawiamy wysokości słupków, tak, żeby to było równo słupek, słupek, nie to żeby było krzywo, idealnie równo.
Aha. Czy tutaj, tutaj będzie poziom, czy, czy kaskadowo?
Tak, tutaj będzie teren rów-, równy. Nie, tutaj będzie teren równy, z boku mamy teren kaskadowy, tak, który został,
Tak, bo tutaj, tutaj jest widoczny spadek terenu i kolejne, kolejne stopnie.
tak, który tutaj zostało ogrodzenie ukończone, tak.
Aha, aha.
I tak.
I, czyli mamy chudy beton.
Tak jest. Chudy beton wierciliśmy wiertnicą, zasypywaliśmy suchym betonem, e, wypełnili, e, zasypaliśmy, teraz postawiliśmy słupki, cełowniczki, e, za chwilę ustawimy wysokości, będziemy montować płyty, e, siatki, no i
Tak jest. Aha. No tak, ale system jest w sumie dosyć szybki, prawda?
tak.
Budowa takiego ogrodzenia nie jest jakimś wielkim przedsięwzięciem.
No nie, ale
To jest prosty system, skuteczny, fajny, estetyczny, absolutnie spełniający wszystkie wymagania.
tak, tak, tak jest.
Przenosimy się do województwa śląskiego, a dokładnie do Częstochowy i do naszego partnera Milagro.
Jestem dyrektorem handlowym w firmie Ecolite. Znajdujemy się w naszej siedzibie. Za nami jest nasz magazyn, po którym Was za chwilę oprowadzę. Zapraszam serdecznie.
Magazyn dość spory, będzie trzeba poszukać oświetlenia na naszą inwestycję w Mielnie, bo to właśnie Milagro dostarcza produkty, żeby nasi inwestorzy no, nie musieli cały czas siedzieć po ciemku.
Znajdujemy się wewnątrz naszego magazynu o powierzchni pięć tysięcy metrów kwadratowych. Na półkach znajduje się około dwadzieścia tysięcy indeksów, które z tego miejsca są zbierane przez naszych magazynów i wysyłane do paczkowalni, skąd nasze towary trafiają bezpośrednio do naszych klientów. Zapraszam dalej. Znajdujemy się w naszej malarni proszkowej. Za mną możecie zobaczyć, jak przebiega proces malowania naszych produktów.
Czyli Milagro to nie tylko dystrybucja, ale też ręczna produkcja od projektu przez produkcję, aż po malowanie i wysyłkę.
No hello, hello! Ja jestem w cudownym nastroju z Andrzejem. Cześć Andrzej, przywitaj się z naszymi widzami.
Cześć, cześć.
E, wyspałam się, zjadłam pyszne śniadanie w super miejscu, idealnie na trasie z Warszawy do Zakopanego. Dlaczego tutaj jesteśmy? Bo jesteśmy w Nowym Targu, na naszej inwestycji. Jesteśmy już po odprawie z naszym panem producentem i z panem reżyserem, gdzie omówiliśmy wszystkie szczegóły. Pracy jest bardzo dużo, ale to właśnie lubimy. Chodźcie z nami.
Pa!
A to, co Państwo teraz tutaj widzicie, to są neony, ale nie takie zwykłe, klasyczne, ale neony flex. Tańsze w produkcji i dające większe pole, jeśli chodzi o kreatywność.
Tutaj mamy neony LEDowe wykonane z taśmy Neonflex. Jest to taśma silikonowa w formatce z P C V. Jest to ten czarny materiał, który tutaj tak tworzy taką otoczkę tych LEDów.
Mhm.
I to są neony LEDowe na podkładzie z Dibondu.
Mhm.
Dibond to jest ten materiał kompozytowy, który łączy nam tutaj całość. Neon LEDowy sam w sobie to taki nowoczesny produkt, który można powiedzieć zastępuje klasyczne neony szklane. Tutaj plus tego produktu jest taki, że jest to nowoczesny produkt z ogromną możliwością personalizacji.
Mhm. Przez to, że to nie jest szkło, tylko właśnie ten materiał, jeszcze raz przypomnij mi, jaki to jest materiał tutaj?
Dokładnie. To jest taśma LEDowa o nazwie Neonflex.
Aha, taśma LEDowa o nazwie Leo, Neon Flex, <laughs> która pozwala nam na większą kreatywność ze strony y, klientów.
Neonflex, <laughs> tak.
Czyli można tak naprawdę stworzyć każdy dowolny wzór?
Zgadza się. Każdy dowolny wzór, od logotypów po napisy, dowolne wzory, nawet jesteśmy w stanie odtworzyć pismo ręczne.
Każdy dowolny wzór. Mhm. A, tak?
Tak, wszystko. <laughs>
Super. A jest na przykład taka możliwość, żeby to światło, nie, jakby różne typy światła, czyli nie to, że stałe, ale na przykład jakieś różne kolory w jednym napisie i tak dalej?
Mhm.
Czy to już jest, czy mnie ponosi fantazja?
Yy, powiem tak, <laughs> nie, mamy tutaj e, w tych klasycznych produktach mamy możliwość wyboru koloru taśmy, czyli tutaj mamy akurat białą taśmę i tutaj czerwoną.
Mhm.
E, dodatkowo pilot umożliwia nam regulację natężenia światła. E, jeśli jednak chodzi o regulację kolorów, to są to już taśmy R G B, e, które też możemy użyć, natomiast do takich produktów raczej ich nie zalecamy ze względu na to, że te kolory mogą się ze sobą zlewać.
Mhm.
Natomiast mamy drugi produkt, jest to Neon L E D P C V. Wtedy akurat tutaj go nie mamy, jest na zewnątrz przy tym neonie, wtedy są to tak jakby litery przestrzenne i tam mamy możliwość nadruku dowolnego koloru i wtedy mamy większą gamę kolorów, dokładnie.
Różnokolorowe.
A na naszą inwestycję pod Koszalinem dotarł nasz partner od Rolet dwanaście Rolet. Znaczy rolet w domu będzie trochę mniej, ale to nazwa firmy dwanaście Rolet.
O, cześć Marek, widzę, że już jesteście.
Cześć, cześć Łukasz.
Powiedz mi, jak wszystko ok, wszystko przygotowane, tak jak prosiłeś?
Tak, wszystko jest elegancko, okna są doczyszczone, także zaczynamy działać.
Ok, powiedz mi, co będziecie tutaj robić na tej inwestycji?
Będziemy montować żaluzje, drewniane, eleganckie żaluzje, czarne, na specjalnych linkach stalowych, żeby nie fruwały nam przy otwieraniu, przy uchylaniu okien, prawda?
Okej.
Z odpowiednim karniszem, żeby nie było widać całej konstrukcji jakby od zewnętrznej strony, co będzie widać potem na, ostat- na ostatnich zdjęciach.
I ogólnie rzecz biorąc, jeżeli mamy okna przygotowane, w zasadzie możemy działać ze wszystkimi oknami, bo wszystkie w zasadzie sprawdziłem. Jeśli chodzi o górę, to u góry będziemy montować plisy aluminiowe w wersji Cosimo, czyli takiej najładniejszej dachowej, jaka występuje, z prowadnicami aluminiowymi.
Tak. Mhm.
To jest bardzo ważne, z prowadnicami aluminiowymi białymi, bo białe są okna, prawda?
Mhm.
Z czarną tkaniną, z powłoką termiczną U V, czyli nie z zaciemniającą stu procent tkaniną, ale czarna, ale z powłoką U V, żeby pomieszczenie się nie nagrzewało, ponieważ niestety przy połaciowych oknach mamy taką sytuację, że bardzo mocno się nagrzewają nam połacie, więc ta tkanina na pewno mocno pomoże.
Okej. Tak, no nagrzewa. Tak. A powiedz mi, tkaniny pewnie są różnego rodzaju, różnego koloru. E, masz pewnie ze sobą wzorniki i na pewno nam zaprezentujesz e, tkaniny, wzory i tak dalej.
Oczywiście.
Powiedz mi, oprócz tych żaluzji, e, jak powiedziałeś, e, aluminiowych, robicie też drewniane, które też będziemy wykonywać tutaj.
Oczywiście. Oczywiście. Żaluzje. Tak jest. Żaluzje drewniane będą na dole, czyli w salonie, w kuchni. Cała góra będzie robiona w plisach praktycznie, na tych oknach połaciowych, prawda, z tą tkaniną termiczną.
Mhm.
Wszystko powinno się spiąć w granicach trzech do czterech godzin.
Okej.
Cała inwestycja, także tyle musisz z nami wytrzymać.
Damy radę. No to czekamy na efekt finalny. No i działamy.
Działamy!
Wróćmy na chwilę do stolicy Polski, Warszawy, bo tam nasz partner Ventom już niedługo otwiera nowy magazyn. Posłuchajmy.
Jesteśmy teraz w nowej siedzibie, tak, waszej, waszej firmy.
Tak, jesteśmy na naszej y, budowie, naszej siedziby, naszego hali magazynowej i, i powierzchni biurowej, która za jakieś dwa trzy miesiące już będziemy, przeniesiemy się stamtąd tutaj.
Mhm.
Tu będziemy mieli e, dwa razy więcej miejsc magazynowych, e, hala jest dwa razy większa, powierzchnia biurowa jest trzy razy większa niż to, co mamy dotychczas, więc to nam pozwoli na zrobić kolejny krok w przód i, i być jeszcze, jeszcze lepsi w branży.
Mhm. Mhm. No tak, no w takiej hali magazynowej, no to tego towaru będzie, nie? Dużo. Klienci będą przyjeżdżali wszystko od ręki praktycznie, nie?
Będzie dużo. Wszystko będzie od ręki, taki jest plan, żeby, żeby tych instalatorów można było obsłużyć jeszcze więcej, jeszcze więcej różnych możliwości, bo czasy się zmieniają, mamy też jakieś nowości, więc trzeba się dopasować do, do każdego instalatora, bo są instalatorzy, którzy pracują na różnych urządzeniach, więc musimy się do nich dopasować i najlepiej mieć to wszystko od ręki.
Aha. Mhm. Mhm. I szczególnie w sezonie, tak? Bo tak jak mówiłeś, to jest trochę branża sezonowa, tak?
I w sezonie, jak jest, tak, no klimatyzacja na przykład, no to jest branża sezonowa,
Jak się robi gorąco, to wtedy wszyscy, nie?
to wszyscy chcą klimatyzację i my tą klimatyzację oczywiście będziemy mieli, mamy i będziemy mieli, mieli jeszcze więcej.
Jaka tu jest powierzchnia biur?
trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni biurowej i magazyn tysiąc metrów.
I magazyn? tysiąc metrów. I wy, wysokie składowanie, tak?
Wysokie składowanie, tak.
Elektrotechnika dla profesjonalistów to platforma team kropka p l. Nic, idę zanieść panom, niech rozkładają.
Okablowanie trzeba rozłożyć, bo terminy nas gonią, a jeszcze posadzka, podłogi, meble. A jeśli szukacie okablowania, przełączek, gniazdek i wiele innych, to wchodźcie na platformę w w w kropka team kropka p l. Tam znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie.
Pani Magdalena Markiewicz, architekt krajobrazu, pani opracowała koncepcję ogrodu przy tym domu. I mamy właściwie już gotową koncepcję, wizualizację tego, co tutaj będzie. Proszę opowiedzieć, jak to będzie wyglądało.
Na tym projekcie koncepcyjnym zarysowałam tutaj szczególnie dwie strefy wypoczynkowe.
Tutaj mamy, tutaj mamy sam budynek.
To jest ten budynek, domek letniskowy, przy którym znajduje się strefa rekreacyjna, tutaj na wizualizacji, gdzie można usiąść przy ognisku i wypoczywać i poddawać się różnym dyskusjom.
Mhm. Kiełbaskę sobie można upiec.
Kiełbaskę sobie usmażyć, tak.
<laughs> Tak.
Natomiast tutaj nieopodal jest druga strefa wypoczynkowa. Można ustawić leżaki, opalać się w niewielkim takim zaciszu, bo te dwie strefy są wydzielone od siebie, oczywiście pasmem różnych roślin ozdobnych.
Aha.
Także e, zarówno goście przebywający na tej części ogrodu, jak też i pozostali goście nie przeszkadzają sobie wzajemnie.
Mhm. Pani wybrała też już rośliny, które tutaj będą posadzone. Co tutaj będziemy mieli?
Przede wszystkim są tutaj trawy ozdobne, które bardzo współgrają ze takim stylem naturalistycznym, bo ja bardzo lubię styl naturalistyczny w projektach y, ogrodów.
Mhm.
Natomiast tutaj, aby połączyć ten naturalny krajobraz y, zlokalizowany w pobliżu tego y, domku letniskowego, czyli naturalne mazurskie lasy, wpisałam tutaj również rośliny, które będą idealnie się komponowały właśnie z tym ogrodem. Przede wszystkim to są brzozy, akurat w odmiany Dorenbos, tutaj może nie ma wyszczególnionych, ale tutaj jest i w opisie brzozy Dorenbos oraz niskie kosodrzewiny, które swoim wyglądem bardzo pasują do sosen, które tu znajdują się w okolicy.
Mhm. Tak, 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 tak.
Ja już nie mogę się doczekać, jak będzie gotowa inwestycja i będzie można rozpalić grilla w tym pięknym ogrodzie. A co u naszego prowadzącego Marcina, który jest pod Koszalinem na inwestycji? Mam nadzieję, że nie zasiedział się w kuchni, bo jeszcze jest kanapa w salonie i piękny kominek.
Kuchni nie ma, to i na posiłek będę musiał dłuższy czas poczekać.
Dostawy luster jeszcze nie ma. A, co prawda jest czas, więc sprawdźmy, co mamy. A mamy po drodze wspaniały kominek od Pan Kominek i w ten oto sposób przenosimy się do salonu. Tutaj mogę usiąść na kanapie modułowej od Meble Hot. Kanapa modułowa, czyli możemy ustalić kształt, w jakim chcielibyśmy, aby ona funkcjonowała sobie w danym pomieszczeniu. No, muszę przyznać, że jest bardzo wygodna. O, na stole widzę klamki od naszego partnera programu tutaj. Za chwilę obejrzę sobie, cóż to mamy za klamki. Pomieszczenie jest wspaniałe, wspaniale oświetlone. Oświetlenie firmy Milagro. A ja mogę zrobić sobie przerwę, a w tym czasie najważniejszy element każdego domu już jest zamontowany, czyli telewizor, a tam program Remont na pięć plus.
Przenosimy się na Górny Śląsk, a dokładnie do Rybnika, gdzie nasze projektantki z La Casa Studio poznają nowy program do projektowania – Paletę C A D.
Cześć, jestem Rafał Krupski z firmy Paleta C A D Polska i dziś mamy przyjemność gościć projektantki z programu Remont na pięć plus. Zaraz przekonamy się, jak projektować w naszym programie.
Tutaj takiego uproszczenia, bo przesiadam się z innego programu i tak jak mówicie, że to jest przesiadka na Mercedesa, to czy możesz mi pokazać, jak tutaj mm, dokumentację techniczną, czy to wymaga dużo pracy, dużo czasu, czy jest to duże ułatwienie w tym programie?
Mhm. W naszym programie jest to dużo bardziej uproszczone. Mamy coś takiego jak expose, dzięki czemu możemy w automatyczny sposób, jeżeli mamy zrobione już jakieś tutaj szablony, przygotować jednym przyciskiem myszy praktycznie całą dokumentację.
Wow, super. <laughs> Możesz mi to pokazać?
Klikamy tylko Auto Expose, wybieramy tutaj odpowiednie widoki w programie, które nas interesują, te, które mamy przygotowane. Możemy sobie wyłączyć odpowiednie widoki, które nas nie interesują i kolejno po kliknięciu OK wszystko nam program tutaj ładuje do tej dokumentacji technicznej.
To czyli to usprawnia bardzo i przyspiesza pracę projektantów.
Oczywiście, nasz program jest właśnie po to, aby przyspieszyć zadanie nie tylko projektantów, ale każdego rzemieślnika, który potrzebuje przeróżnych projektów z meblami, z kuchnią, łazienkami, innymi rodzajami tutaj dostępnymi i możliwymi do zrobienia w programie.
A na koniec odcinka nasza prowadząca Michelle porozmawia z inwestorem Krzyśkiem o postępach prac w restauracji Winner.
No ale jak to bywa przy remontach, no nie wszystko idzie y, po myśli, ale już jesteśmy na dobrej drodze, już wszystkie właśnie najcięższe prace są w sumie zrobione. Wentylacja praktycznie jest gotowa, y, hydraulika, y, elektryka. Teraz po prostu zostało już y, typowo wykańczenie ścian, tapety yy, kładzie.
Już same przyjemne części.
Tak, tak, tak.
Zero kurzu, <laughs> zero rozwalania i, i tak, zrywania.
Teraz, tak, teraz, tak. I teraz te efekty dopiero teraz będą tak naprawdę w tych dwóch najbliższych tygodniach najbardziej widoczne, bo będziemy to y, całość składać po prostu do kupy.
Mhm. I to jesteś zadowolony? Do tej, do, do tej pory wszystko idzie tak jak...
Tak, jestem. No, no z tego czasu tylko nie jestem zbytnio zadowolony, ale yy, wiem, że efekty będą tego na pewno dobre.
Mhm. A powiedz mi, ta lampa w ogóle ona wygląda mega fajnie. Ja na początku myślałam, że to są jakieś kable, które mają być podłączone, które, wiesz, nie wiem, właśnie będą się montować jakieś lampy do tych kabli. A się okazuje, że to jest właśnie taka lampa.
Nie, to jest, to jest właśnie ta lampa, to jest, to jest lampa żyrandol zrobiony z neonflexu, czy, jako, czy no, jakąś taką nazwę to dokładną ma.
Mhm, mhm.
No to się łączy chyba z trzech czy z czterech y, po prostu elementów i o, pracowałem wczoraj właśnie do, do wieczora żeśmy to wyginali, testowali i sprawdzali te ślaczki robiliśmy na suficie z lampy i
<laughs> Testowałeś, testowałeś lampy. Nie, wygląda to naprawdę bardzo fajnie, efektowne.
Chcesz remont albo budowę domu? A może chcesz zareklamować swoją firmę? Wejdź na stronę w w w kropka remont na pięć plus kropka p l i wypełnij formularz.